I przerzuteczki. I jesteśmy gotowi. Szajbajki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ciekawy temat, coś co uwielbiam. Nie tyle nawijanie o różnych opcjach, o jakichś innowacyjnych rozwiązaniach, technologiach w danej grupie osprzętu, ale porównywanie grup osprzętowych. I tak, dzisiaj mamy znanego już dobrze XTK do MTB oczywiście M-8000 i nowiutkiego na rok 2017 SLX-a M-7000. SLX wskoczył teraz już do grupy osprzętów, które mają 11 przełożeń z tyłu i 3, 2 bądź jedno z przodu, więc opcje mamy w zasadzie takie same. I w dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jakie są różnice, bo mamy tutaj sporo komponentów, w których różnice dla mnie są w ogóle nieznaczące, a są dwa, którym warto poświęcić też trochę więcej uwagi i w których różnica moim zdaniem jest znaczna. Ok, zaczynamy w takim razie od mechanizmów korbowych. Korba XT, korba SLX. Jeżeli chodzi o sam wygląd, to obie grupy sprzętowe różnią się bardzo wykończeniem. <clears throat> Przepraszam, SLX ma wykończenie matowe, tutaj też częściowo wygląda jak szczotkowane aluminium. Pięknie to wygląda moim zdaniem. XT głównie świecący czarny, ale też takie matowe wstawki gdzieniegdzie. Jak widzicie, zębatki montowane w różny sposób, chociaż obie korby są w systemie 3x11, czyli mamy po 3 zębatki na każdej korbie. Jeżeli chodzi o systemy użyte w obu korbach, nie ma dużej różnicy, oprócz paru materiałów innych. Już Wam ważę XTK kompletnego. Trzyrzędowy XT, korba 175 mm długości ramienia. Mamy 783 gramy. 783 gramy. SLX również trzyrzędowy ma 800 gramów. Bardzo niewielka różnica w masie. Skąd się ona bierze? Bierze się stąd, że nie ma żadnej różnicy w masie korby, czyli samego ramienia mam na myśli. XT waży 228, wcześniej pokazywało 229, a SLX waży 230, 229 teraz mi pokazuje. To znaczy, że system Hollowtech drążonego pustego ramienia w środku jest w zasadzie identyczny, nie mamy tutaj żadnych oszczędności. Oszczędności zostały poczynione na zębatkach, to znaczy nie mamy najmniejszej stalowej zębatki, ale zębatkę aluminiową. I środkowa zębatka w korbie trzyrzędowej ma wzmacniane karbonem, włóknami karbonowymi polimer, w odróżnieniu od SLX-a, który ma tutaj włókna szklane. W systemie 2x11 to będzie największa zębatka, która będzie miała ten polimer wzmacniany karbonem. I pokazywałem Wam to już na pudełkach, jest to pokazane. Tutaj mamy w SLX-ie Tak, FE, czyli metalowa, stalowa zębatka, również średnia, czyli mała i średnia, i GFRP, Glass Fiber Reinforced Polymer. Glass Fiber, czyli włókno szklane, a tu mamy raz, że zębatka aluminiowa, dwa, że CFRP, Carbon Fiber Reinforced Polymer, czyli polimer wzmacniany włóknem karbonowym, włóknem węglowym. Więc wiecie, że różnica będzie niewielka. Jeżeli chodzi o różnicę w cenie osprzętów, to będzie około 2000 za, przepraszam, to będzie 500 dolarów i 590 dolarów, czyli około 2000 za SLX-a w zależności od opcji i około 2400 parędziesiąt złotych za XTK. Różnica nieduża, dlatego w technologiach też jest nieduża różnica. Ale czy wybrałbym XTK? Zaraz będziemy o tym mówić. Idziemy do kaset. Jeżeli chodzi o kasety, to XTK mam 1140, SLX mam 1142, czyli jakby z urzędu już SLX będzie musiał więcej ważyć. XT pokazuje 418 gramów, SLX pokazuje 480 gramów. Ważę z tym plastikowym elementem, na który nakładane są te zębatki, tak żeby mi się to nie rozsypało. Różnica. XT ma dwa triplety na takich spiderach aluminiowych. SLX ma tylko jeden taki triplet, czyli jeden taki spider. Pozostałe zębatki są pojedyncze. Tutaj jest 6 zębatek na dwóch tripletach i 5 zębatek pojedynczych. Oczywiście gdzieś chyba w XT-ku wspomniałem, że zębatki są aluminiowe. Chodzi o sam spider, natomiast zębatki są wykonane bądź z aluminium te większe lub ze stali te mniejsze. Jeżeli chodzi o systemy zmiany biegów w zębatkach i z przodu i z tyłu, nie ma różnicy między XT-kiem i SLX-em. SLX też już ma teraz Dynamic Chain Engagement, czyli ma tak podocinane zęby w zależności też od zębatki. Shimano pisze, że na każdej zębatce używamy innej siły w stosunku do, jakby biorąc pod uwagę te siły, których używamy, też specjalnie są, każda zębatka jest inaczej zaprojektowana. W XT-ku, w SLX-ie ten system jest taki sam, więc nie spodziewałbym się, żeby XT na przykład miał płynniej zmieniać biegi od SLX-a ze względu na zębatki. Bo zaraz przejdziemy dalej. Przerzutki przednie. To jest dobry przykład elementów, o których powiedziałbym, że <laughs> wiele z nich to w zasadzie te same elementy, tylko inaczej pomalowane. Nie ma tu różnicy jakiej, że coś inaczej wygięto, troszeczkę inaczej poprowadzono przerzutkę, tylko zdaje mi się, że tutaj mamy sporo, jeżeli nie większość elementów wręcz identycznych. No różnica jest taka, że XTK mamy na korbę trzyrzędową, więc ta łyżka jest dłuższa, więc też tutaj XT będzie z kolei, to będzie na niekorzyść XT. Ważę bez śrub montażowych obejmy 130 gramów XT na 3 rzędy i SLX na 2 rzędy 130 gramów, czyli XT troszeczkę lżejszy. Przypatrzcie się kształtom.
Naprawdę łudząco podobne. Jak zwykle bywa pomiędzy dwiema różnymi grupami, można spodziewać się różnicy w użytych materiałach. Teraz przechodzimy do hamulców i zaczniemy może od samych dźwigni hamulcowych. Wyglądają bardzo, bardzo podobnie. Taki sam kształt, w zasadzie taka sama dźwigienka, z tym, że w X-Tecu mamy te otworki takie drobne, te dziureczki, no nie dziureczki, dołeczki tutaj, które jakby nam oznaczały palce, pierwszy i drugi, znaczy wskazujący i trzeci najczęściej. Będziemy ich używać. Będą pasowały do dwóch palców, do jednego palca jak najbardziej. SLX nie ma tych dołeczków. Takich antypoślizgowych można by powiedzieć. Regulacja dystansu śrubą baryłkową taka sama. Sam zbiorniczek, kształt jest niemalże identyczny. Tutaj wykończenie czarny albo tam grafitowy połysk, a tutaj mamy taki czarny mat w SLX-ie. Do złudzenia przypominają te modele siebie nawzajem. Jeżeli chodzi o samą obejmę, mamy tutaj system iSpec. Ta obejma w porównaniu do wcześniejszych modeli jest dużo węższa, zaoszczędzamy sporo miejsca na kierownicy w obu modelach, i w SLX-ie, i w X-Tecu. Jeżeli chodzi o zaciski hamulcowe, to również sam ich design, wiem, że niektórzy z Was tego słowa nie lubią, ale <laughs> się ciśnie na usta, jest identyczny. Nie ma tutaj różnicy w kształcie, pod jakim byśmy kątem nie popatrzyli, czy z boku, czy z przodu. Jest to samo, wykończenie jest inne, będą użyte inne materiały, bo zaraz jak się okaże na wadze, różnica również jest. To znowu nie są duże różnice. Oczywiście, jeżeli weźmiemy pod uwagę całą grupę, to da nam ona trochę oszczędności w gramach. Ciężko jest się z tymi kabelkami połapać. Natomiast to będą oszczędności no, takie jak w pieniądzach. Różnica jest nieduża. 264 gramy dla XTK i dla SLX-a to będzie chyba powyżej 300. Zaraz to zobaczymy. O. 277 gramów. SLX pokazuje 277 gramów. W porządku. Więc nie spodziewałbym się, żeby hamulce XTK miały jakoś wyraźnie szybciej nas zatrzymywać. Tam, gdzie jest też większa masa, zazwyczaj jest lepsze chłodzenie. A teraz przechodzimy do tych elementów, w których różnica jest odczuwalna. Jest po prostu odczuwalna i mi teraz z okna skapała woda na wagę. Już mam 3 gramy więcej. Dobra. Najpierw zważymy. Przerzutka SLX-a. Te same systemy. Teraz już mamy Shadow Plus, czyli niski profil plus sprzęgiełko stabilizujące pracę przerzutki samego łańcucha. 313 gramów SLX. XT 277 gramów. I w manetkach różnicy praktycznie nie będzie. Mamy tutaj 146 gramów XT i SLX 147 gramów. Praktycznie taka sama waga. Jeżeli chodzi o linki i pancerze, mamy tutaj te same systemy, ale różnica jest spora w tym, jak to działa. I już Wam wyjaśnię, o co chodzi, bo nie można powiedzieć, żeby któraś z tych grup była lepsza. XT będzie lepsze dla tych, którzy się ścigają w ciężkich warunkach, ponieważ sprzęgło jest bardzo mocne i sprężyna jest twarda. Jest to mocna sprężyna. Tutaj nie tak jak w innych komponentach mamy naprawdę dwa zupełnie różnie zaprojektowane elementy. Nie ma tutaj niczego, co bym widział, żeby zostało skopiowane z jednej przerzutki do drugiej. I teraz SLX to sprzęgiełko zdaje się mi chodzić troszeczkę lżej, ale też od razu widzicie, otwiera mi się sprężyna, bo ona chodzi dużo lżej. Jest dużo bardziej miękka. Zresztą widać, że ona jest dłuższa. Jest inaczej ta przerzutka zaprojektowana w porównaniu do XTK. Więc ta przerzutka będzie stabilniejsza, przerzucanie będzie mniej przyjemne, ale w ciężkich warunkach, zwłaszcza kiedy mamy ślizgacze na ramie już gdzieś zabrudzone, sama przerzutka jest zabrudzona i kaseta zabłocona. XT moim zdaniem poradzi sobie lepiej, zwłaszcza że kiedy połączymy to ze sposobem, w jaki pracują manetki, a usłyszcie teraz SLX-a, różnica jest olbrzymia. Oczywiście mamy tutaj jeden system, który posiada XT, nie posiada go SLX, czyli Instant Release, w zasadzie dwa, bo jest Instant Release i Multi Release. W każdym razie w tej manetce wystarczy nacisnąć, żeby przerzutka już zmieniła bieg. W tej trzeba nacisnąć i puścić. Dopiero wtedy przerzutka zmienia bieg. W tej manetce dodatkowo możemy zrzucić bieg o 2, wciskając dźwigienkę. Tutaj może to się dziać tylko o 1, tak? Czyli zrzucam po jednym. Więc taka jest różnica w systemach, ale też te manetki chodzą jak, klikają jak przyciski myszki od komputera. Przyjemnie, delikatnie. Te wymagają siły, ale wchodzą też wyraźnie. Pamiętacie, kiedy w Nowym Meście testowałem właśnie tę grupę XTK, powiedziałem, że to mi się nie podoba, jednak odwołuję te słowa. To mi się nie podoba, gdybym się wybierał na niedzielną przejażdżkę. Kiedy się wybieram na zawody, to mi się bardzo podoba jednak. Przetestowałem to też na moim FSI, w którym mam właśnie taką manetkę. Więc które <laughs> będzie lepsze?
Moim zdaniem właśnie największa różnica tkwi w przerzutkach, jeżeli chodzi o sprzęty SLX i XT oraz w manetkach. Wybrałbym zdecydowanie SLX-a dla na przykład mojej gromowładnej, dla kobiety, która delikatnie chce zmieniać biegi, do codziennej zabawy na rowerze, do ścigania się w ciężkich warunkach, do precyzji, szybkości. Wybrałbym zdecydowanie XT-ka. Tu zdecydowanie. W korbach nie patrzyłbym na ileś tam gramów zaoszczędzonych, w hamulcach też, bo nawet sumując to wszystko nie będzie dużo, a jednak kilkaset złotych zostaje w kieszeni. Natomiast co ja bym wybrał? Do moich treningów i do mojego ścigania się wybrałbym grupę SLX-a, ale z przerzutką XTK i z manetką XTK. To jest mój wybór, moje też subiektywne odczucie. Poprzednia jeszcze tutaj mamy przerzutka SLX-a, miała inną długość wózka, nawet w wersji GS, czyli krótkiego wózka, i nie posiadała sprzęgiełka. Ta już wygląda w taki sposób, jak będzie działało w jakichś dłuższych testach. Mam nadzieję, że uda mi się wsiąść na coś na SLX-ie w tym roku. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania, tak jak Wam mówiłem w unboxingu XTK, coś zmierzyć, coś gdzieś sfotografować, wrzucić na Facebooka, czy nawet zrobić film, to piszcie. Dziękuję Wam za obejrzenie. Liczę też na komentarze posiadaczy tych grup. Mam też nadzieję, że nowa przerzutka SLX-a nie będzie się rozregulowywała w porównaniu do starszej, w której sporo rowerów miewało problemy. O, tutaj ta sprężyna chyba jest twardsza nawet niż w nowej. W każdym razie zobaczymy, jak to będzie działało. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że to było dla Was interesujące i pomoże Wam podjąć decyzję. Trzymajcie się. Hej!